Program w stu procentach po prostu obrócił moje życie o sto osiemdziesiąt stopni i nadal się właśnie boję, że się obudzę i powiem, że to był sen. Jestem z bardzo małej miejscowości i nigdy w życiu bym się nie spodziewała, że mogę być w ogóle po tej, po tej drugiej stronie i że mogę zdziałać w tym programie tak wiele. Już teraz na tym etapie na pewno wiem, że, że to jest to, co chcę robić i będę dalej pracowała, bo wiem, że po prostu sobie poradzę i że będę robiła dalej ym, to, co umożliwił mi program Top Model.
Ten ostatni pokaz z Turcji był według mnie najpiękniejszy. Pięknie, cudownie wyglądasz w sukienkach. Ty, którą mama musiała zmuszać, żebyś nosiła kiecki. Będziesz to robić?
Wydaje mi się, że teraz już będę to robić i na pewno zostanę supermodelką, także <laughs> nie zrezygnuję.
Nie rezygnuj z marzeń. Zasługujesz na wiele rzeczy. Wszystkiego dobrego.
Dziękuję bardzo.
Życzę ci, żeby mnóstwo osób, które będą dmuchać w twoje skrzydła, były obok. Dziękuję ci bardzo. Michał na ciebie czeka.
Dziękuję bardzo. Jeszcze z tego momentu y, chciałabym wszystkim podziękować, którzy na mnie głosowali i chciałabym podziękować również mojej kochanej rodzince za to, że dzisiaj ze mną jest. Kocham was.
Pozdrawiamy wszystkie rybki.
Dziękuję.
Dziękuję ci, Sandro. Dziękuję bardzo. Dziękuję.